Witajcie w kolejnej części. Dzisiaj dalej będziemy rozbudowywać nasz album, ale ponieważ, ale ponieważ praca z linijką i nożem do tapet jest trochę żmudna i trwałoby to naprawdę bardzo długo. Nie to, że nie jest to niemożliwe, ale trwałoby to bardzo długo, zwłaszcza, że wiecie, czas i wasz, i mój jest to towar taki, wiecie, raczej cenny. Dlatego ja pozwoliłam sobie już przygotować pewne rzeczy, tak żebyście i wy mogli to zobaczyć, tak? Ci, którzy mają już ten sprzęt, gilotyny, trymery i tym podobne sprawy, żeby też mogły już pracować, a te osoby, które nie mają tego, mogły sobie na spokojnie po prostu przygotowywać i dalej tworzyć, nawet korzystając z noża i, i linijki. Jest to żmudne, jest to uciążliwe, nie mówię, że nie, ale ja to już po prostu sobie przygotowałam, żeby skrócić ten czas, wiecie, tego patrzenia, oglądania, a nie bardzo jeszcze potrafię przyspieszać, więc mam jeszcze trochę do nadrobienia lekcji, jeżeli chodzi o YouTube. Dobra, co zrobiłam? Przygotowałam sobie maty, które włożymy sobie do albumu. Jak już pamiętacie, na stronie okładkowej stworzyliśmy sobie wodospad. Na drugiej stronie zrobiliśmy sobie tak klapkę na małe zdjęcie i tutaj mamy kieszeń, która będzie jednocześnie kreatywnym zamknięciem dla tej klapki. Z drugiej strony od tyłu po prostu powtórzyłam ten sam schemat. Czyli na stronie okładkowej mamy wodospad, a na tej stronie przedostatniej mamy klapkę z kieszenią, z kreatywnym zamknięciem. Ponieważ album nie jest albumem dużym, tu muszę docisnąć, nie jest albumem dużym, no bo to nie jest duży album, no nie oszukujmy się, ma tylko trzy strony. Pozwoliłam sobie przygotować już dwie kolejne strony. Tutaj jak odwrócimy, przygotowałam sobie dwie kolejne strony, które powtórzymy również tutaj. E, dlatego e, będzie to po prostu szybciej. Tu już mam przygotowane te strony, tu już mam przygotowane wszystko, co potrzebujemy, żeby stworzyć te strony. E, ale najpierw przygotujemy matę. E, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak będę, będę, będziemy robić, ale najpierw pokażę Wam matę. E, odmierzyłam sobie, e, ile tutaj potrzebujemy, tak? Czyli tutaj mamy jakieś pięć i jedna druga cala. E, to jest w centymetrach jakieś trzynaście i pół centymetra, czyli ja sobie przygotowałam maty, książeczki na trzynaście centymetrów. Po prostu wzięłam <clears throat> trzynaście centymetrów, odmierzyłam, odmierzyłam sobie, zagięłam, zobaczcie, dwanaście i pół.
E, dwanaście i pół, powinno być pięć. Niby pięć, pięć cali to jest dwanaście i pół centymetra. Dobra, około, około dwunastu i pół, trzynastu centymetrów, tak żeby Wam te maty tutaj swobodnie wchodziły. Tak sobie docinacie. One, zobaczcie, widzicie? One tutaj Wam swobodnie, one Wam tutaj swobodnie będą wchodziły. I możecie sobie po prostu wsunąć do samego końca, do samego końca, samego, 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 ile Wam wejdzie, tak? Zobaczyć, jak one się tutaj równają tutaj z okładką. Jak one Wam się równają z okładką. I tyle możecie sobie odciąć po prostu. Wziąć sobie, zaznaczyć linijką, jak się równają i sobie odciąć. I w ten sposób sobie możecie przygotować matę. Ja sobie to, pozwólcie, zrobię później. Zajmijmy, zajmijmy się stronami. Nie chcę też, żeby to, mówię, trwało wieczność, zwłaszcza że jeszcze chcemy, chcemy to oklejać, tak? I teraz tak, co przygotowałam? Strona numer trzy. Klapka do góry, klapka na dół, ale ta klapka tutaj będzie zamykana. Ona będzie udawała nam belly band, ale belly bandem nie będzie. I na tych klapkach tutaj pomieścimy zdjęcia, które będą dużymi zdjęciami. No wiadomo, tutaj gdzie mamy kieszeń, to nie musimy przyklejać zdjęcia, po prostu włożymy tutaj matę na małe zdjęcia. Zobaczcie. Tu włożymy matę na małe zdjęcie, a tu nam się zmieści swobodnie zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście. Widzicie, tu nam wejdzie zdjęcie dziesięć na piętnaście, a tutaj włożymy matę na mniejsze zdjęcie i też będzie to fajnie wyglądało. I od spodu, i od spodu będzie tak samo, czyli tutaj swobodnie zmieścimy zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście. Też chcę, żeby w tak, te zdjęcia tego formatu się w tym albumie znalazły i od spodu będzie dokładnie tak samo, też się tutaj nam zmieści, nie będzie widać, bo się nie mieszczę w kadrze. I tutaj od spodu na tej klapce spodni też nam się zmieści zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście. A tutaj już sobie potem będziemy rozmieszczać zdjęcia tak, jak będzie nam leżało, jak będzie nam pasowało i, i co sobie będziemy zamierzali. Na stronie następnej po prostu stworzyłam trzy klapki, czyli jedna klapka w jedną stronę i dwie klapki w drugą stronę, które są przygotowane dokładnie na rozmiar zdjęcia, czyli tutaj już nic nie będziemy ozdabiać, ewentualnie zobaczcie, teraz przyłożymy zdjęcia, znaczy imitację naszych zdjęć, tak? O, tu mamy, tu mamy, zamykamy i tu mamy zdjęcie. Czyli mamy taki kompleks, kompleks kilku, kilku zdjęć. E, możecie to w ten sposób zrobić, czyli po prostu ta mata jest docięta tylko na rozmiar zdjęcia plus niewielka ramka, czyli tutaj nie będziemy nic gdzieś tam zrobić i kombinować. Podobnie jest tutaj, czyli docinacie sobie Docinacie sobie dwie maty plus klapka, klapka do przyklejenia, tak? Tutaj docinacie sobie dwie maty na format dziesięć na piętnaście, klapki na format dziesięć na piętnaście, oczywiście z niewielką ramką, żeby można było je wkleić. I to będzie wszystko. Nie wiem, zobaczę, może to jeszcze podłączę pod ten poprzedni film, gdzie zaczynaliśmy, żeby było po prostu szybciej i żeby już była cała baza zbudowana kompleksowo. Czyli mamy tak, na kieszonkę. Ta kieszonka jest takiego rozmiaru po prostu, żeby Wam ta klapka, która jest od góry, już, już Wam tutaj wielkość tutaj tej kieszonki, wysokość, jak już przykleicie tutaj zdjęcia, tą matę, zaraz Wam pokażę, jak ja to mierzyłam. Jak przykleicie matę, mierzycie po prostu tutaj tą odległość i sprawdzacie, w którym miejscu Wam się swobodnie po prostu ta mata otwiera. I to tyle. Żadna filozofia. Mam nadzieję, że żadna filozofia i będziecie potrafili to zrobić. Dlatego ja chciałam to po prostu przyspieszyć. Wiem, że moje filmy oglądają nie tylko osoby początkujące, ale także osoby, które już trochę łyknęły tego skrapa i trochę wiedzą, więc dla nich byłoby po prostu to nudne. Ale dla reszty zaraz wytłumaczę wszystko, co i jak. Nacinam rogi. Nacinam krawędzie, żeby tutaj, żeby nam się później ładnie to wkleiło, żeby nie było zbyt grubo. I tak samo tutaj. Zaraz, zaraz wszystko wytłumaczę. Tylko sobie ponacinam. Mówię, zobaczę, może podłączę. Zobaczę, jaka będzie długość filmu po prostu. Jeżeli będzie w miarę rozsądna, tutaj do godziny, to może, może tak, a może jednak rozdzielę na pół, to znaczy rozdzielę na pół, czyli po prostu zostawię ten film tak, jak jest w tej części, że nie będę łączyć tych dwóch filmów. I teraz tak, tutaj na tej od ostatniej strony mamy trzy równe klapki, które są takiej wielkości, że jak przyłożycie sobie matę na zdjęcia, wezmę większą matę jeszcze, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Że jak weźmiecie matę na zdjęcia, żeby ta mata na zdjęcia swobodnie Wam, swobodnie Wam wystawała, tak? I klapka do przyklejenia. Podobnie jest z tymi dwoma klapkami, z tymi dwoma klapkami, tylko te, to jest przygotowane na zdjęcia formatu dziesięć na piętnaście. Moment, wezmę jedno takie zdjęcie i znajdę coś białego, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Moment, moment, moment. Jak już mówiłam, małe odległości nie wybaczają błędów, więc to trzeba robić dokładnie i dokładnie sprawdzać, jak to jest przyklejone. Ale zaraz Wam pokażę, tu mam kawałek białego papieru.
I tak wygląda mata na zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście. Dwie takie klapki przy-, przygotowujecie. Dobra. Jak już to macie przygotowane, to wklejamy. E, najpierw wkleimy sobie te małe, ponieważ tu będzie najszybciej. Najszybciej, najprościej. Czyli zaginacie, e, to skrzydełko, za które będziemy przyklejać. No. Nożyczkami tutaj rzucam. Moment, odłożę sobie kawałek dalej. I teraz tak, maty przyklejamy w taki sposób, że... Dobra. Że, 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 to miało być tu. E, maty przyklejamy w taki sposób, że smarujemy sobie klejem. Smarujemy sobie klejem, oczywiście skrzydełko do przyklejenia. Może nie będzie wyciekało. I przyklejamy tutaj od dolnej krawędzi najpierw, od strony wewnętrznej. W ten sposób. Następna. Mało cieknie, więc ok. Nie będę zakręc-, zakręcać go non-stop. E, wiecie, jak wyjdzie trochę powietrza i trochę tego kleju wycieknie, to on przestaje tryskać fontanną, przy czym należy się spieszyć, bo mimo wszystko też potrafi. I tutaj od góry, też od brzegu, nie przy samym brzegu, żeby to nam się swobodnie otwierało, sobie mierzymy, domierzamy sobie najlepiej palcem, wycieramy, co nam powyciekało, Docis-, dociskamy, to nam za chwilę zwiążę. I teraz ta mała, zobaczcie, jednak trochę wyciekło, widzicie? Trochę, trochę mu wyciekło, ale to nic. To nic, bierzemy, rozsmarowujemy. Z tym klejem trzeba się nauczyć pracować albo zrezygnować ze współpracy. Ja w pewnym momencie zrezygnowałam właśnie ze względu na te jego humory. E, wiem, słuchajcie, e, pisaliście mi w komentarzach, że są inne tubki plastikowe. E, ktoś robił test, nie pamiętam. Jak tylko wyszedł, wyszedł Magik w plastikowej tubce, Ktoś robił testy, nie pamiętam kto. Ten dzióbek, który tam jest, jest po prostu większy niż przy tej precyzyjnej końcówce. Dobra, i teraz tak, tą matę przyklejamy po przeciwnej stronie. Ja sobie zakładam tak mniej więcej na środek, tak żeby ta mata środkowa zachodziła mniej więcej porówno z jednej i z drugiej strony i przyklejam. Albo mierzę do poprzedniej strony, bo możecie, bo już część macie przyklejoną, tak? A jeżeli nie macie przyklejone, to mniej więcej po środku. Możecie sprawdzić, czy Wam to styka na przykład z poprzednią stroną. Jeżeli Wam nie styka z poprzednią stroną, to sobie przesuwacie i sobie sprawdzacie. Widzicie? Tu mam poprzednią stronę i mogę sobie to przymierzyć do poprzedniej strony. Tylko muszę trochę zwolnić, bo się spieszę. Nie wiem czemu. Wiem czemu. Niedługo mąż wraca z pracy. Ok, korzystam, korzystam z jego nieobecności. Mniej hałasu wtedy. Dobra. Sprawdzam, czy jest ok od środka. Jest ok. Dobra. I tu mamy, tu mamy równo. I teraz przykleimy sobie te większe. Aha, i właśnie ktoś, ktoś porównywał. Mówię, nie powiem kto, nie pamiętam, to było dawno temu. Ktoś porównywał właśnie tą plastikową tubkę do tej tubki metalowej i ta końcówka w tubce metalo-, plastikowej jest po prostu większa i ten klej wypływa, owszem, bardziej kontrolowany sposób, ale jednak wypływa większym strumieniem niż, niż tutaj w tej metalowej. Co i tak nie zmienia faktu, że ze względów ekonomicznych, ze względów użytkowych współpraca z tym klejem po prostu jest trudna. Jeżeli macie możliwość, przerzućcie się po prostu, nawet chodzi, nie chodzi o klej, słuchajcie, nie chodzi o klej i jakość tego kleju. Ten klej jest dobrym klejem. Chodzi po prostu o naczynie, w którym ono jest sprzedawane i używane. Jeżeli oglądaliście wcześniejsze moje filmy, ja się przerzuciłam na butelkę po kleju bodajże winylowym Primo. Musiałabym zerknąć, słuchajcie, na jeden z moich, gdzieś tam któryś, jeden z nie, pierwszych filmów. Od kiedy ja mam tą butelkę. Trochę już ją mam, trochę długo. Po prostu przerzuciłam się. Nawet ten czubek, słuchajcie, jak ja zdejmę tą końcówkę od ołówka metalo-, metalowego, to nawet ta końcówka jest mniej więcej porównywalna z tą końcówką. One są porównywalne. Tutaj sobie sami robicie dziurkę, więc możecie sobie zrobić dziurkę takiej wielkości, jakiej chcecie. Z czasem Bąbelek się zrobił. Z czasem po prostu wkładacie końcówkę z ołówka automatycznego. Ja po prostu nasadzam ją. Leciutko ją nasadzam i dokręcam. Do tego igła do zastrzyków i słuchajcie, macie świetną tubkę do kleju. Nie kosztuje to też dużo. Jedyny zakup taki, wiecie, poważniejszy to jest po prostu zakup kleju, który będzie Wam, którym, w którym macie butelkę, tak? I końcówka od ołówka automatycznego. Ja kupiłam bodajże w Auchan ten ołówek za niecałą złotówkę. Odkręciłam tę metalową część, moment. Odkręciłam tą metalową część i odkręciłam tą metalową część i ją założyłam tutaj. I to wszystko. I tak to działa. Tylko mówię, to musi być metalowe. Są ołówki, które mają plastikową tą końcówkę, to musicie po prostu sprawdzić. To jest moim zdaniem najlepsze, co, co można. Miałam różne butelki z takimi dzióbkami, z takimi dzióbkami. Mam jeszcze butelkę z pen, z Penartu, tą z igłą, tutaj tą z tą igłą. Też jest świetna. Myślałam, że myślałam, że ściągnę tą obudowę i przykręcę na tą butelkę. Niestety nie jest ona, nie są one kompatybilne. Chodzi mi o wielkość butelki. Widzicie? Różnicę, jeżeli chodzi o wielkość butelki. Duża, koblasta różnica, jeżeli chodzi o nakładanie kleju. Dlatego ta butelka z Penartu jest świetna, jeżeli gdzieś jedziecie, ewentualnie. Mówię, one nie są ze sobą kompatybilne. Niestety, chociażbym bardzo chciała, nie są. I oczywiście jedną i drugą napełniam klejem C R introligatorskim. Dobra, tyle gadania, bierzemy się za klejenie. Jeżeli ktoś jeszcze, jeszcze chce, chce, działamy, działamy, wiecie, czas goni. Też chcę, żebyście mogli już sobie po prostu oklejać później. I teraz tak, obojętnie, którą część przykleicie pierwszą, albo tą na dole, albo tą na górze, nie ma znaczenia, moment, klej zakręcę, bo będzie, będzie ciekło. Nie ma znaczenia, przyklejacie mniej więcej oczywiście po środku. Rozmiary są nie, nie są regularne, jeżeli chodzi o cale, ale mniej więcej przyklejacie po środku, żeby było mniej więcej równo. Jedną klapkę, albo na górze, albo na dole.
Teraz przyklejacie górną klapkę. I też możecie przykleić tak, jak przyklejaliśmy to w poprzedniej części, czyli od tutaj strony wewnętrznej, ale możecie też przykleić od strony zewnętrznej. Nie ma to znaczenia. Smarujemy klejem. Ja przykleję od strony zewnętrznej tym razem. Ok, dobra. I teraz tak, kładę sobie tak, żeby było mi wygodnie. Przykładam sobie do tego, co już żeśmy wcześniej przykleili, żeby po prostu to było równo, no bo musi być równo, więc przykładam sobie to razem z, z wcześniejszym i równam tutaj do samej krawędzi. I dociskam. Ok. Macie przyklejoną matę. W ten sposób. I teraz tak, kieszonka. E, tu mam też założone tak jak, tak jak większość moich kieszonek, czyli z trzech stron mam skrzydełka do przyklejenia. I sprawdzam. Przykładam tutaj i sprawdzam, tutaj przykładam przy samej krawędzi i sprawdzam, czy klapka będzie mi się tutaj swobodnie otwierała. Jeżeli będzie mi się swobodnie o, o, otwierała, biorę i przyklejam. Ona ma mieć właśnie taki rozmiar, żeby nasza klapka ta od góry się swobodnie, się swobodnie otwierała, a jest wielkości, szerokości jest naszej, naszej tej klapki, czyli cztery i jedna ósma cala, jeżeli pracujemy na calach. Tak, żeby Wam się zmieściło zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście. Ok. Taki to jest rozmiar. Ma się Wam zmieścić zdjęcie formatu dziesięć na piętnaście z niewielką ramką. Ja po prostu przykleiłam sobie właśnie w ten sposób dwie maty. Wzięłam linijkę, wzięłam linijkę, sprawdziłam, ile tutaj mam przestrzeni. Zrobiłam ciut mniej, żeby można było swobodnie otwierać i przyklejam sobie kieszeń. I przyklejam sobie kieszeń. I tutaj, jak już wiecie, wejdzie zdjęcie formatu dziewięć na trzynaście. Takiego formatu wejdzie zdjęcie. Ok. Patrzymy. Dobra, dwadzieścia minut. Nie, będzie za długo. Będzie za długo. Czyli jednak zostanie, zostanie osobny film. I mamy, i mamy naszą bazę. Nasza baza już jest gotowa. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko oklejać i ozdabiać. Tu jeszcze sobie podociskam, gdzie nie podociskane.
Tutaj muszę sobie jeszcze mocniej docisnąć. Ten klej też ma długi czas wiązania. Owszem, on szybko, dość szybko chwyta na początek, ale zanim do, do, dobrze do, doschnie, e, potrzebuje też chwili. Dobra, prosty album. Mm, pomieści sporo zdjęć. Mm, pomimo trzech stron, e, naprawdę będziemy w stanie zmieścić w niego, w niego dużo, dużo, dużo zdjęć, mm, a na tym przecież nam zależy, tak? E, pomimo tego, że jest to nasz pierwszy, jeżeli ktoś jest dopiero początkującym, e, będzie to nasz pierwszy album, e, a jeżeli ktoś już, e, coś liznął, e, ze scrapbookingu i stworzył już jakąś pierwszą swoją pracę, chociażby kartkę czy nawet album, niech to będzie jego kolejnym albumem. E, myślę, że całkiem sympatyczna forma i całkiem sympatycznie będzie to wyglądało. Dobra, to na dzisiaj tyle. E, myślę, że spotkamy się w następnej części i już powoli będziemy oklejać papierami. E, tak myślę, że już będziemy oklejać papierami. E, okładkę, ozdabianie zostawiam sobie na, zawsze na koniec. W pierwszej kolejności w tego typu albumie, gdzie głównym elementem są maty na zdjęcia, e, przyklejamy te maty na zdjęcia. Więc możecie sobie przygotować. Jeżeli macie, użyliście cien-, przepraszam, e, jeżeli uż-, użyliście cienkiego papieru, e, na maty, to nie musi być gruby papier. Słuchajcie, ja użyłam akurat białego, e, takiego, jaki miałam. Nie miałam cieńszego, e, ale jeżeli wy macie cieńszy, to nawet może być, słuchajcie, papier ksero. E, tak na dobrą sprawę, moment, muszę odebrać telefon, e, więc, e, kończę na dzisiaj, e, i resztę dopowiem Wam już w następnej części. Do zobaczenia, cześć.